To nowość.
Witajcie, z tej strony Adison. W dzisiejszym odcinku nareszcie nadszedł czas na analizę nowego zwiastuna do czwartego sezonu Obozu Kredowego. I zanim powiecie, że nagrywam Mobizenem, yy, uznajmy, że po prostu mam problemy techniczne i nie mam jak zrobić tego w lepszy sposób. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Okej, jedna z prawdopodobniejszych teorii, jaka była w ogóle jakby yy, snuta, czyli że mozazaur jakby przeszkodzi głównym bohaterom. Warto zauważyć zmianę muzyki, co może sugerować bardzo jakby zmianę klimatu serialu na bardziej taki nowoczesny. I... o matko. Dobrze, więc mamy naszą pustynię. Pustynię, którą, którą snuliśmy, które były, były różne teorie w poprzedniej analizie teasera. Teasera, teasera można powiedzieć. Jakby mówiliśmy na to teaser teasera, a jednak no, no nie, nie, to nie jest teaser, jakby to jest bardziej po prostu trailer. Jakby nie dostaliśmy takiego krótkiego teasera. Więc mamy od razu tylko jeden zwiastun. No i co tu dużo mówić. No tak, to jest prawdopodobnie Sorna i najwidoczniej ta pustynia jest jakąś fikcją, jakąś kopułą, nie wiem jak to nazwać. Chwileczkę, cofnijmy moment. Gdzie to jest? Chwilę. Gdzieś tu, o właśnie. Kurde. Po pierwsze, co to, to jest? To jest chyba dalej ta pustynia, tylko jakby właśnie nie rozumiem, czy to był jakiś mały teren, czy to jakaś kopuła, czy o co chodzi. Co to było za oko? Co to jest, co to jest za dziwne oko? Jest tu, żeby tak zastopować, o właśnie. Co to jest za oko? Jakby, nie wiem, może to jest tygrys ten szablozębny?
O właśnie, to jest najciekawszy fragment jeden. Otóż, y, kogo są te drony? Wiele osób mówi, że to są niby drony Manta Corp, ale y, jeżeli to jest Sorna, to jeżeli będziemy trzymać się też mojej poprzedniej teorii, to możliwe, że jest to y, Biosyn, który y, wróci w Jurassic World Dominion. A ten T-Rex to jest prawdopodobnie jeden z tyranozaurów, którego dostaliśmy w Zaginionym Świecie. Oczywiście, jeżeli to jest Sorna. Okej, y, biom zimowy. Nie wiem, co o tym sądzić, jakby nie dostaliśmy nigdy, nigdzie żadnego śniegu na żadnej wyspie, więc tak naprawdę trudno powiedzieć, czy to jest Sorna, czy co oni w ogóle z Sorną zrobili. Okej, Robopies. Yy, dziwna, nowa rzecz. Naprawdę trudno mi cokolwiek o tym sądzić. No i tak, to oko było tego tygrysa, bo teraz dokładnie widzę, że to było zielone oko, ale tygrys szablozębny w Jurassic World to, to trochę nie, nie, nie trzyma się kupy, w sensie jakby rozumiem, jeszcze w grach mobilnych mieliśmy yy, tygrysa szablozębnego, ale tutaj jakby to nie powinno być poza gry mobilne i mi się to właśnie kompletnie, ale to kompletnie nie podoba. Nie wiem w ogóle, jakim prawem tak szybko to idzie, że nie nadążam. Okej, więc z tego co widzę, jest to na tej pustyni całej. I tutaj Kenji gdzieś spada. Gdzie spada? Nie wiem, jakby nie mogę nic wywnioskować z tego, co tu mamy. Mamy Kentrozaura, z tego co widzę, na śnieżnym terenie. Możliwe to, że po prostu jest dużo tych kentrozaurów. Na pewno nie jest to ten sam kentrozaur, co zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. O właśnie, właśnie. Mamy tutaj walkę kentrozaura i kolejny dowód na to, że to nie jest ten kentrozaur. Otóż tutaj. No właśnie. Tutaj jest mała szansa, że ten kentrozaur się uratował. I teraz mamy w końcu odpowiedź, co robiły te drony przy tych dinozaurach z tych zdjęć. Po prostu pilnowały jakby. W sensie chciały jakoś tego T-Rexa odeskortować. Pilnują po prostu tych dinozaurów. Cóż, spinozaur. Co to mam powiedzieć? No, wygląda on strasznie dziwnie i prawdopodobnie nie jest to ten sam spinozaur, którego dostaliśmy w Jurassic Park trzy. Nie wygląda on tak przynajmniej. Ale możliwe, że jest to kwestia oświetlenia i dokładnie innego kadru. Będzie trzeba się bardziej przyjrzeć mu i porównać.
Tutaj podobno słychać, według jednego z widzów, dziękuję mu za danie komentarza, podobno słychać tutaj krzyk czy ryk Scorpiorexa. Nie wiem, ja tu nic nie słyszę nawet na slow mode, szczerze. Chociaż... Wcześniej jest taki jakby... Taki pisk jest jakby. Przysłuchajcie się. Jest taki moment z piskiem. Możliwe, że to jest właśnie Scorpio, a... No, trailer to nie wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Jeszcze... Jeszcze mam pewne zdjęcia, które mogą was zainteresować. No i oczywiście na trzeciego grudnia. Y, ostatnia scena. Szczerze, y, no, wygląda to po prostu... Jest to, jest to... Nie zauważyłem tego wcześniej, ale jest to to samo miejsce, gdzie walczył Kentrosaur i T-Rex. No pewnie jest to jakieś laboratorium. No cóż, to teraz to była pierwsza część naszego omówienia. Zaraz przejdziemy do tej ciekawszej części, mam taką nadzieję chociaż. Pierwsze zdjęcie przedstawia oczywiście naszych głównych bohaterów i co ciekawe raptory. Tylko że właśnie te raptory otóż nie mają ani ubarwienia z The Lost World, ani z Jurassic Park trzy. Teraz, co to może oznaczać? Podobne ubarwienie raptorów widzieliśmy w Jurassic World Evolution, więc prawdopodobne jest to, że te raptory, czy raptory, że y, sezon czwarty jednak nie dzieje się na Sornie, a na na przykład Muercie, co jest przez wiele osób podtrzymywane i co jest też zgodne z tym, że mamy tam y, Spinozaura, ponieważ według mm, różnych jakichś tam informacji, y, jakby teraz biorę źródło moje, to jest film Matrosa sprzed kilku miesięcy, więc tutaj y, proszę mnie nie bić. Y, jeżeli znajdę ten film, to zostawię wam link w opisie. Y, no cóż, y, jeżeli znajdę, mówię, no, mówię, jest na jego kanale jest film o Muercie, więc y, albo Takano, Muerta albo Takano, żeby było jasne, więc y, patrzę na to, że jest śnieg, że jest pustynia, co, czego nie było na Sornie, że są jakieś drony i robopsy, więc bardzo możliwe właśnie, że to Sorna nie jest. No ale i tak fajnie, że pojawił się w końcu powrót takich zwykłych raptorów, nie jakieś blue, nie jakieś coś, tylko po prostu zwykłe raptory, tak jak w oryginalnej trylogii, można tak powiedzieć. Drugim zdjęciem, mogę, przepraszam za smarkanie, ale jestem alergikiem i po prostu mam katar.
Więc drugim zdjęciem jest T-Rex. Nie widzimy tu w sumie nic szczególnego, ponieważ no, widzimy po prostu drony i tego T-Rexa, oni go zazwyczaj. Prawdopodobnie jest to zdjęcie z tego. Prawdopodobnie jest to po prostu zdjęcie z tej walki z Kentrozaurem. Dobrze, i chyba ostatnie najciekawsze zdjęcie, które chyba nie jest do końca potwierdzone, jest to wyciek. Jest oczywiście to zdjęcie ze Scorpio Rexem. I jeżeli ten krzyk, że tak nazwę, Scorpio Rexa pod koniec e, czwartego e, trailera czwartego sezonu zwiastuna, to ma to sens. Jeżeli to nie jest fake i jakiś fejkowy render, to możliwe, że zobaczymy walkę Scorpio kontra Spinozaur. Ja naprawdę mam taką nadzieję, mam po prostu naprawdę chciałbym zobaczyć taką walkę. Oczywiście chciałbym, żeby Spinozaur wyszedł z niej zwycięsko. I to już chyba wszystko na dzisiaj. Chyba już powiedzieliśmy sobie wszystko, co się dało. Jeszcze jedno pytanie jest, o tu zapomniałem. E, tak, może to potwierdzać teorię, że Scorpio Rex jest na łodzi, że powstał jeszcze jeden Scorpio, jakby w sensie tam się rozmnożył jakby sam z siebie. Po prostu dostał się jakoś na, na tę łódź, bo przypominam, że dalej nie dowiedzieliśmy się, co było na łodzi. Wiemy, jak bohaterowie trafią na drugą wyspę, specjalnie mówię nie Sorna, ale nie wiemy też, co jest właśnie na tej łodzi, więc to już chyba wszystko. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Elo.